Co kryje się za fasadą gender? Jakie treści, a może jakie wartości chce gender we-, wnieść w nasze życie społeczne?
Negowanie podziału na płeć męską, żeńską, cały szereg takich postulatów, które tak naprawdę są nie tylko wbrew dotychczasowej kulturze, która wyrosła z tradycji judeo-chrześcijańskiej, ale nawet głębiej wbrew naturze człowieka. I to może bardzo mocno obrócić się przeciwko człowiekowi, czyli tak naprawdę problem jest bardzo głęboki.
Można zmieniać dowolnie tożsamość płciową.
Prowadzą nas dalej. My mówimy, no nie, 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 ale my tam dalej nie chcemy pójść. Tak? I się zatrzymujemy, ale nasze dzieci powiedzą, a dlaczego się tutaj zatrzymujecie? Dlaczego nie chcecie pójść dalej? Tak? Dla nas było osiągnięciem przejście pewnej ścieżki, ale dla nich to już jest punkt wyjścia. Oni chcą też iść do przodu. No? Innymi słowy, gender ciągle się okazuje czymś innym.
O żadnym ładzie tutaj mowy być nie może, bo jeżeli ktoś twierdzi, że w człowieku jest jakikolwiek ład, to jest faszystą.
Część e, tych elementów, które są w programie takiej edukacji, no, ma charakter dość perwersyjny, a e, całość e, dotyczy tak, dzieci konkretnych rodziców.
Może taką puentą niech będzie ostatnia etiuda, którą za chwilę zobaczymy na zakończenie tej katechezy. Ma ona dzisiaj swoją metaforyczną wymowę, ale boję się, że po wejściu gender w rzeczywistość Polski może się okazać, że dla tysięcy polskich dziewcząt będzie to jedyna prawdziwa kartka z krótkich, niekoniecznie kolorowych, genderowych wakacji.
I co? Moja przyjaciółko? Fajnie było? Teraz jesteś moja. Tylko moja. Jesteś zerem. Śmieciem. Szmatą. Niedługo się spotkamy. Nie każesz chyba swemu przyjacielowi czekać zbyt długo na twoją duszę. No. Rusz się, ty frajerko, ty szmato!